No i słuchajcie, mamy to. 3000 subskrypcji. Czas na konkurs. Ale z racji, że jest to już trzeci konkurs, to mam dla Was coś, powiedziałbym, specjalnego i wyjątkowego. A co by to mogło być? No na pierwszy konkurs był taki mały słoiczek moich wyrobów. Na drugi było już grubiej, bo 20 kg towaru limitowanej edycji, które wspólnie z Mariuszem z EcoBites wspólnie dla Was stworzyliśmy. A co to takiego jest? No oprócz spożywki, która oczywiście za chwileczkę Wam pokażę, taki prezent dla Was ode mnie za te 3000 subów, że przez tyle lat jesteście ze mną, aktywnie komentujecie moje filmy, wyrażacie swoje opinie, swoje zdanie, dzięki czemu ten kanał może się znakomicie rozwijać. Tak więc no nie pozostaje nic innego niż pokazać Wam, co znajdowało się w pierwszym kartonie z mojego posta na YouTubie. Kubek z logiem Karpiowy Dzik, metalowy, podwójna ścianka, 300 ml. Tak więc i na herbatkę, na kawkę i na drineczkę na pewno Wam się nada. Jest już kubeczek, ale co do tego kubka jeszcze. Miałem okazję testować te kulki rok temu. Naprawdę robią robotę, zapach jest niesamowity. Już Wam pokazuję, co tutaj mamy. Jest to nowość od EcoBites. Są to kulki z serii Gold o nazwie Dreamcatcher. To jest kulka, słuchajcie, mleczno-skopeksowa citrus. Tak więc naprawdę zapach jest bardzo wyjątkowy. Kulka taka mega słodka, mega cytrusowo, mleczno taka, no musicie sami po prostu zobaczyć. Jak byliście na targach w Gliwicach, mogliście powąchać, a jak będziecie na Rybomanii, no to koniecznie musicie ogarnąć ten temat. I co jeszcze do tego mamy? Oczywiście ta sama seria, też Dreamcatcher, tylko tutaj mamy hakóweczki, rozmiar 20-24. Tutaj mamy rozmiar 20 mm. A ile tego do wygrania będzie? Słuchajcie, kubeczek, kilo kulek, haczykówki. To wszystko jako jeden zestaw, tak więc 10 takich zestawów będzie do wygrania w konkursie. A co należy zrobić, żeby w ogóle wziąć udział w tak niesamowitej przygodzie? Już Wam mówię, nic prostszego. Słuchajcie, pierwsza rzecz to oczywiście subskrypcja mojego kanału i zostawiamy pod tym filmem komentarz, jaka była największa złowiona przez Was ryba w sezonie 2024. Rzecz druga. Wchodzimy na kanał EcoBites i tam również zostawiamy subskrypcję, jeśli tego jeszcze oczywiście nie zrobiliście w przypadku poprzedniego mojego konkursu.
Rzecz trzecia, czyli wchodzimy na kanał Karpiowy Wilk, Zwierzyniec się lubi, Zwierzyniec się wspiera. Zostawiamy subskrypcję na filmie, który będziecie mieli podany w opisie oraz pozdrowienia od dzika. Pamiętajcie, że subskrypcje muszą być publiczne. Wyjaśnienie tego będziecie też mieli w opisie filmu, jak to zrobić, po to, abyśmy mogli wybrać osoby, które faktycznie spełniają wszystkie, że tak powiem, wymogi konkursu. Konkurs trwa 2 tygodnie, tak aby wszyscy mieli szansę wziąć w nim udział, ponieważ część z Was kiedyś do mnie pisała, że troszeczkę za krótko, więc 2 tygodnie. Po 2 tygodniach napiszę Wam, kiedy będzie ogłoszenie wyników konkursu. I dodatkowo chcę Was też zaprosić na mój kanał na Instagramie. Chciałbym w tym roku ten kanał mocniej rozwinąć i dzięki temu będziecie też ze mną na bieżąco, co się u mnie dzieje, gdzie jestem i co się w ogóle w tym wszystkim tutaj u mnie będzie działo. Myślę, że na pewno przygotowałem dla Was bardzo ciekawe tematy, tak więc serdecznie Was jeszcze raz zapraszam do udziału wzięcia w konkursie i życzę Wam wszystkim powodzenia. No i standardowo widzimy się nad wodą.